Red Bull sam postawił się w trudnej sytuacji. Wybrał następcę Pereza, tylko jest jedno ale. Meksykanin oficjalnie już rozstał się z Red Bullem. Horner poinformował, że to była ich wspólna decyzja. Nie wiem, czy na pewno wspólna, wiem, że na pewno dobra, bo w ostatnich dziewiętnastu wyścigach Perez nie był w stanie stanąć na podium, a to tylko jedna z przygnębiających statystyk. Jego następcą został już oficjalnie również Liam Lawson i to nie jest idealna sytuacja dla ekipy Red Bulla. Powiedziałbym, że raczej trudna. Byki miały przecież w pewnym momencie do wyboru Alonso, był do dyspozycji Sainz, ale wtedy przedłużyli umowę z Perezem. Teraz musieli wybrać między Lawsonem i Tsunodą. Jasne, mogło być gorzej, być może Lawson będzie strzałem w dziesiątkę, ale jest jednak spore ryzyko. Przypomnę tylko historię Gasly'ego czy Albona, ostatnich młodych zawodników, którym dawano tam szansę. Ogromna presja, ogromne oczekiwania, trudny w prowadzeniu samochód, Max Verstappen jako zespołowy kolega. Myślicie, że Lawson poradzi